Witam was dzisiaj w tym spokojnym, noworocznym odcinku. Dawno mnie tutaj nie było, jednak powoli będę do was wracać. No, chciałem na początku powiedzieć, na początku grudnia, że dobrze się trzymamy, minęło pół roku, a ja dalej nie jestem ani stratny, ani na plus. Dosłownie nic się nie zmieniało przez dobre 5 miesięcy. Aż na końcu niestety odpadło paru tutaj gamoni, mówi się trudno. No ale koniec końców i tak przez cały ten rok jestem bardziej na plus niż na minus, więc się cieszę. Na dodatek, co ciekawe, wyświetlenia wcale tak bardzo nie spadły po tym moim odejściu, kompletnie. Mimo że może różnią się tam o parę setek, to jednak wydaje mi się, że 30 wyświetleń na dzień to nadal jest całkiem spora liczba, jak na fakt, że nic nie nagrałem od Halloween, bo wtedy prowadziłem jednego live'a. Wcześniej we wrześniu dodałem niepubliczny film, do którego jest dostęp przez posty. No i ostatni odcinek był w czerwcu. W czerwcu dostałem 3 bany, znaczy 2 bany, za trzecim to by mi kanał usunęli. No i to mnie trochę tak zdemotywowało, nie chciało mi się już kontynuować tego. Musiałem sobie zrobić przerwę od tego kanału. Zamysł, żeby powrócić, no powstał mniej więcej chyba w listopadzie, albo może nawet i w październiku, gdy chciałem nagrać Robloxa, a nie miałem gdzie go wrzucić. Nie, więc to już trochę mnie zmotywowało do tego, żeby jednak nie zamykać tego kanału całkowicie. Nie będę ukrywać, ostatni rok mojego kanału to jest katorga i najchętniej to ja bym usunął wszystko, co było w tym roku. To jest bez sensu totalnie. Wrócimy do tematyki Robloxa i to tak całkowicie w 100%. No i nie będzie już takich mydło powidło, nie będzie Valoranta, nie będzie już żadnych takich For Honorów, Hunt Showdowna też raczej już nie będzie na tym kanale. Potencjalne gry to właśnie takie family friendly, które chciałbym nagrywać, czyli na przykład no właśnie Super Animal Royale. W głównej części Roblox myślę, że dawkowanie Robloxa do innej gry to będzie tak z 3 Robloxy do jednej innej gry, więc tego nie będzie zbyt często. No i co? Od czasu do czasu może zrobię z kimś kolaba, nagramy coś razem. Zakładam bardziej, że to będą bliższe osoby. Coś z tego grona, z bliższej ekipy.
No ale co, zaczniemy od nowa. Będę musiał zmienić dużo w tym kanale, przede wszystkim jego całokształt, wygląd. Zaczęło się od zwykłego awataru. Na pewno no filmy mogą tu zostać, ale playlisty będę musiał pousuwać, pododawać jakieś typowo robloxowe. Subkanals na pewno zniknie, może tawerna tylko zostanie, ale to też pewnie przyniosę ją do Zachęcam odwiedzić. Duże serie to raczej usunę, no i Roblox podsumowania roku. Niech będą. No, a to by było na tyle z tego odcinka. Jutro pojawi się pierwszy film na tym kanale. Pierwszy film, nie licząc dzisiejszego. Pierwszy film z jakiejkolwiek gry, no. No i tak. Dziękuję za oglądanie, dziękuję za posłuchanie mnie. Do zobaczenia jutro. No i udanego nowego roku.